Pecha to ja miałem od zawsze. Od zawsze żeśmy stanowili taką nierozłączną parę, jak Pawlikowska i Jasnorzewska, jak Orzeszkowa i Żołądkowa. Do tego stopnia, że jak idę ulicą, a przede mną idzie kolumna wojska. I oni tupią, i maszerują, i oni przede mną, a ja za nimi. To i tak w gówno wejdę tylko ja. I potem, wiadomo, kępa trawy i... Ja większość zdjęć z wakacji to mam w tej pozycji. Ja większość życia to ja spędzam w tej pozycji, cholera. A to od małego tak miałem, cholera jasna. Ojciec się ze mną bawił, podrzucał mnie do góry, podrzucał, podrzucał. Zapomniał, że jest włączony wentylator. Jak mnie złapało za szelki, zakręciło, 2 tygodnie łaziłem po przedszkolu jak pijany. A to. Cała moja rodzina taka. Mam dwóch szwagrów, debili. Wzięli mnie kiedyś na przejażdżkę motorem. Już po chwili straszna kraksa. Im nic, ja ledwo żywy. Wsadzili mnie debile na motor do przyczepki. Mieli wjechać bramą, wjechali furtką. Nie dość, że się centralnie przywitałem ze słupkiem, to jeszcze jak ledwo o własnych siłach wylazłem z tej przyczepki, to od razu kępa trawy i... Kolega mnie kiedyś wziął na zawody lekkoatletyczne. Już po chwili wiezie mnie karetka nieprzebitego oszczepem. Pech chciał, że tego dnia jakiś fiński oszczepnik pobił rekord świata o 20 metrów. Ja tyłem stałem, mnie przybiło do ziemi. Ja się godzinę nie ruszałem, bo wynik mierzyli. A to w każdej sytuacji tak. Kiedyś pomyślałem sobie, rzucę palenie. A, nie będę palił. Pamiętam jak dzisiaj. Jadę samochodem, myślę sobie, ostatni papieros. I rzucam. I rzuciłem niedopałek akurat do radiowozu, który mnie wyprzedzał. Co to się działo? Suma punktów przekroczyła 100, nie licząc oberwania pałą w łeb. A łeb mnie bolał, bo wracałem z rekonstrukcji bitwy pod Grunwaldem. Tam parę tysięcy ludzi, ja sobie stanąłem z boku. Wszyscy w zbrojach, się rozpętała burza. Wszyscy w zbrojach, żelazne dzidy, żeliwne tarcze. I tylko we mnie piorun pieprznął. Dlaczego? Bo widelcyk trzymałem. Plastikowy. Pomyślałem sobie, odpocznę od tego wszystkiego. Pojadę na wakacje. Sobie wykupiłem wakacje w Sky Clubie.
Powiem wam tak, ja jak teraz idę na spacer do lasu, do parku, słyszę w górze leci ptak, to ja już nie uciekam. To nie ma sensu. Poczekam chwilę, przygotuję chusteczkę i... Ale na szczęście nie wszyscy tak mają, bo dzisiaj Sylwia Bogacka zdobyła dla nas srebro. A ona, gratulujemy, jest z Zielonej Góry, tak samo jak przed nami za chwilę kabaret Ciach.